Lewa dźwignia może mieć więcej kliknięć niż liczba zębatek z przodu. Jest to funkcja regulacji, która pozwala na delikatne przesunięcie przedniej przerzutki, tak aby przestała ocierać się o łańcuch, jednocześnie nie przerzucając biegu. Na przykład, jeżeli łańcuch z przodu znajduje się na najmniejszej przerzutce, zmieniając biegi tylnej przerzutki z najniższego na najwyższy, na ostatnich zębatkach łańcuch może zacząć ocierać się o przednią przerzutkę. Jeżeli tak się dzieje, to wykonaj ruch lewą dłuższą dźwignią o jedno małe kliknięcie. Jeżeli półbieg jest ustawiony poprawnie, to przerzutka przesunie się wystarczająco daleko, aby zatrzymać ocieranie, ale nie na tyle, aby zmienić bieg. Ponownie wykonaj ruch lewą dłuższą dźwignią o jedno kliknięcie, aby łańcuch przesunął się na większą zębatkę. Teraz zacznij zmieniać tylne biegi z wyższego na najniższy. Jeżeli łańcuch zacznie ocierać się o wewnętrzną stronę przedniej przerzutki, wykonaj ruch małą dźwignią o jedno małe kliknięcie, a przerzutka powinna przesunąć się wystarczająco, aby zatrzymać ocieranie, nie zmieniając biegu. Jeszcze jedno kliknięcie spowoduje przesunięcie przerzutki na najmniejszą zębatkę.